Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przed nami dosyć nietypowy unboxing. Będzie to, uwaga, uwaga, podobno wiralowa lampa z Action. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak się prezentuje opakowanie od tej lampy. To jest taka lampa stojąca, która rzekomo ma 1,40 m po odpakowaniu i złożeniu. I idealnie mieści się właśnie w rogu pokoju. A że ja lampeczki bardzo lubię, wszelkie RGB i tak dalej, no to pomyślałem, że czemu by sobie czegoś takiego nie wziąć, żeby sobie trochę tutaj odmienić tutaj pokój, światełka i tak dalej, i tak dalej. Może trochę bardziej oświetli mnie podczas streamów. Tutaj mamy informacje, jakieś dynamiczne kolory, jakieś cudawianki, synchronizację muzyki, bla bla bla. Tutaj mamy informację, że jest to Grundig, ma sensor muzyczny, 360 lumenów, 6 watów ciągnie, remote, timer, cudawianki, RGB, warm white, stojak, pilot. No patrzcie, po prostu cudo. Taka lampa to jest koszt około 90 zł. Już sobie ją odpakujemy. Nie ma co bardziej tutaj przedłużać, bo to nie jest nie wiadomo co. To jest tylko lampa z Action. Dobra, rozcięliśmy sobie tutaj. Słuchajcie, ja jestem uzależniony od wszelkiego rodzaju LEDów, lampek. Zresztą kto śledzi mój kanał, to już widział filmiki na ten temat. Ale co? No niestety, swój nałóg trzeba karmić. Stąd też hashtag wiralowa lampa z Action. Dobra, mamy tutaj lampę, mamy tutaj stojak, mamy tutaj wszystko, więc zaraz sobie to będziemy montować. Zaraz sobie zobaczymy co i jak. To jest chyba ta nasza cała lampeczka. Jest dosyć ciężka. To muszę przyznać, że nie jest to jakieś tam lekkie. A nie, przepraszam, to są profile tutaj. To nie jest lampka. A ty oszuście jeden, co? A ty oszuście jeden. No dobrze. A skoro nie tu, to pewnie będzie tutaj. Popakowali, pokleili. Słuchajcie, kurczę, dostać się do tego wcale nie jest prostą sprawą, ale my sobie poradzimy. Ja już to rozrywam. Ja już to rozrywam i I tak to będzie wyglądać. Tutaj mamy elementy naszej lampy. Patrzcie, jakie to jest wszystko smukłe. Jakie to jest wszystko cienkie. No, jakie sprawia wrażenie? Sprawia wrażenie takie, powiedzmy, takie se. Nie ma tragedii, ale jakieś, żeby to było nie wiadomo jak świetnie wykonane, to też tego nie powiem. Firma Grundig, firma znana, szczególnie gdzieś tam starsze osoby, które kiedyś ten wybór był trochę mniejszy elektroniki, to pamiętają firmę Grundig, bo kiedyś było tego trochę więcej. No i co? To jest nasza lampeczka. No dobrze, tak wygląda cały zestaw przed złożeniem, ale my sobie zajrzymy jeszcze do środka, bo to nie jest wszystko. Mamy tutaj jeszcze inne fajne rzeczy. Mamy taką oto tutaj instrukcję. Mamy pilocik. Pilocik mamy, kochani. O, taki nawet fajny, jak na chińskie realia. Mamy kostkę, co też nie jest takie oczywiste. Mamy tutaj jakieś śrubki do skręcania. O, ciekawe, ocie. No i mamy kabelek. Mamy kabelek USB. USB, a jak jest zakończony? Proszę bardzo, USB-C jest zakończony. Z tej mamy USB, a z tej mamy USB-C. Więc idealnie będzie pasować do kostki dołączonej do zestawu. I tak to wygląda. Dobra, poczekajcie, ja w tym czasie złożę sobie tą lampę i zaczniemy już kolejny etap od lampy złożonej. Dobrze, zostało nam tylko do złożenia sam ten stojak, statyw. <clears throat> Mamy tutaj mały kluczyk ampulowy. Mamy również takie małe śrubki. Okej. No i co? Wkręcamy.
Postarałem się je wkręcić tutaj zgodnie z zaleceniem producenta. Nie będzie to proste, bo jest to bardzo mały. No i tak prezentuje się już złożona lampa. O, tutaj łączymy sobie to śrubami. Tutaj mamy wejście do USB-C. No i tak to wygląda. No jest naprawdę, naprawdę jest wysoka. Słuchajcie, no nie pozostaje nam nic innego, jak przetestować ją. Włączamy. No i co? No i działa. Działa. I wygląda całkiem fajnie. No, wygląda całkiem w porządku. Weźmy sobie jeszcze tego pilota. Pilota nagrywam to nie w poprzek, a wzdłuż, żeby było widać, jaka ta lampa jest naprawdę duża. Mamy pilota. No i zobaczmy sobie, co z tym pilotem. Czy on działa? Czerwone, zielone, niebieskie, białe, pomarańczowe, takie zielone, fioletowe, białe, pomarańcz. No i to już widzicie kolejne jakieś tam warianty, wariacje. Całkiem, całkiem fajnie. Tutaj mamy te klawisze odnośnie dopasowania do muzyki, prędkości. O, pyk. Speed. Możemy sobie przyspieszać. Możemy sobie zwalniać. Gdzie? Teraz jest wolniej. I teraz sobie przyspieszamy. Także wszystko, wszystko, kurczę, działa. Mamy timer. Wszystko, co nas interesuje, to sobie tutaj znajdziemy. Mamy opcję mode, green i mode nie. Ok, widzicie? Takie cuda jakieś przechodzące przez siebie różne kolory. Bardzo fajnie to wygląda. Myślę, że jak za te pieniążki to jest naprawdę bardzo fajny sprzęt. Miejmy nadzieję, że będzie <laughs> działał, że nie będzie z tym jakiegoś problemu, że się popsuje czy coś. No ale w sumie co tutaj się może popsuć? Standardowe chińskie lampki. Także słuchajcie, no ja myślę, że warto. Jeżeli film się Wam podobał, wrzućcie łapki w górę, będzie mi bardzo miło. A ja się z Wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia, hej!